Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj wyzwanie płytowe. Pudełko z płytami po jednej złotówce. Zobaczymy, co uda się kupić za tą cenę. Na końcu będzie wynik, jeśli dotrwacie do końca. Wybierałem tylko płyty, które były dobrej jakości, nie były porysowane, bo w tej cenie można kupić nieużywane płyty, ale też zajechane płyty. To tyle, zapraszam na odcinek. Zaproszenie do tańca. Okazało się, że, że płyta niestety jest zajechana. Mimo że ją wybrałem, to odłożyłem. Nie doczekała do finału, niestety. Co my tu mamy? Liben, Fear, jakieś przeboje. Słuchajcie, to co tutaj teraz widzicie, to są, to jest muzyka techno, ale sprawdziłem i niestety płyty były już zajechane. Nie kupiłem tego. Chociaż fajne, takie wiecie, coś nieokreślonego, nieopisane w ogóle. Te płyty nie kupiłem. Szkoda, kurczę, bo taka ciekawostka byłaby. Witold Małcużyński koncert. To nie. To mnie nie interesowało. Jakieś niemieckie przeboje. Było dużo niemieckich przebojów, ale to, to, to nie wchodziło w grę. Duety operetkowe też nie interesowały mnie. Mazowsze nawet było, bo tyle złamanych serc. Chciałem kupić, kurczę, odłożyłem, ale sprawdziłem i płyta była też marnej jakości. Afrik, Kuba, Buba też niestety. Ciekawostka, ale no, płyta była zajechana. Tutaj słyszę, słuchajcie, no popełniłem błąd, bo nawet nie sprawdziłem, odłożyłem tą płytę, ale zauważyłem, że jest kiepskiej jakości i po prostu nie zwróciłem na nią potem uwagi, a kurczę, to miałem.
Co tu jeszcze jest? Fresh, czyli Elvis Presley taki pod, y, udawany. Ciekawostka, ale płyta była zajechana, nie kupiłem. Mogła być ciekawy, ciekawy wykonawca ten Fresh. Gawędę też chciałem kupić. Wydawała się, że będzie fajna płyta, ale była zajechana też, niestety odpadła. Jak za dawnych lat, też mogło być ciekawe, ale nie było w kręgu moich zainteresowań. Powiem wam, spore dwa kartony były po złotówce. No, o, tutaj chciałem Eleni wziąć, ale może też był błąd. Nie sprawdziłem tej płyty. Słuchajcie, tutaj krzak chyba był, tak? Krzak. Też nie sprawdziłem tej płyty krzak, nie wiem dlaczego. To tam musiało coś być nie tak. Ja dogrywam ten dźwięk teraz, który słyszycie, to co mówię, to jest dograne na końcu. To jest dograne do, na końcu. Ryszard Taraszewicz. To mam. Bank. Nie miałem tej płyty wcześniej, no to odłożyłem. To mam, to mam. Babsztyl też mam, czyli mnie nie interesowało, ale jakby co to było? O, tutaj składaneczka. Nawet David Bowie jest tutaj. I to jest z Polski składanka, super. Chłopaki z Woli. Teraz, dopiero teraz zauważyłem, to mogło być coś ciekawego. Kurczę, umknęło mi. Dopiero jak oglądam ten film drugi raz, to widzę, że, że mogło być coś fajnego.
Sklep bardzo fajny, jeśli kiedyś tam jeszcze będę, to nagram wam z tego sklepu jakieś filmy, bo naprawdę było warto tam być. Były też płyty po pięć dziesięć złotych, to może następnym razem zrobię challenge. Tutaj kupiłem płyty za osiem złotych w sumie, czyli osiem sztuk. Te, które na końcu ukazały się w dobrej jakości. Były lata osiemdziesiąte. Tutaj też fajna miała być płyta, kurczę, ale się okazało, że jest kiepskiej jakości. No, zajechana była. A nawet za złotówkę nie będę kupował, tylko żeby mieć. Baden Baden. Liczyłem, że będzie fajna płyta, że będzie dobrej jakości płyta. Niestety. No, co my tu mamy? Niemieckie przeboje, to nie, to mnie nie interesuje. Te płyty były po złotówce, dlatego że ich sprzedaż, suma ze sprzedaży trafiała na jakiś charytatywny cel. Te, które zostały na końcu, to są bardzo dobrej jakości płyty, nieporysowane. Baden Baden, to chciałem mieć, kurczę, ale niestety się okazało, że jest kiepskiej jakości.
Co my tu dalej mamy? Niemieckie przeboje to nie. No bardzo dużo niemieckich przebojów po złotówce było, ale to Jack Jersey. Szukałem tak naprawdę lata osiemdziesiąte, nie? Patrzyłem na lata osiemdziesiąte, bo tylko taką muzykę zbieram. No ale jeśli było coś fajnego, wartościowego za złotówkę, no to wtedy doczekało się do finału. Na końcu te płyty po prostu sprawdziłem, otworzyłem i sprawdziłem zawartość. Udało się kupić garstkę, ale, ale udało się. Następnym razem zrobię challenge. O, tutaj Paulos Raptis. Bardzo fajna muzyka będzie. Ale się cieszę z tej płyty. Słuchajcie, sprawdziłem ceny. Na końcu sprawdziłem ceny, przyznam się, na Allegro. No i każda z tych płyt chodziła po kilkanaście złotych na Allegro, które dotrwały do finału. Więc wyjazd uważam za udany, bo wydałem osiem złotych na osiem, osiem płyt, a w sumie musiałbym wydać koło stówy, gdybym chciał kupić te płyty z Allegro. Bardzo fajny sklepik. No, muszę kiedyś porozmawiać z właścicielką, żeby nagrać, jak, jak wygląda. O, tutaj mam. Też odłożyłem. Będzie fajny wykonawca do kolekcji lata osiemdziesiąte. Co my tu jeszcze mamy? Sławni polscy śpiewacy. Niestety nie. O, tutaj to mi się spodobało, bo lata sześćdziesiąte, ale powiem wam, że lubię lata sześćdziesiąte. Kurczę, lata siedemdziesiąte też lubię, ale nie mogłem się oprzeć, że będzie fajny zestaw. Paul Anka tu jest nawet, proszę bardzo. Presley. Nie mogłem się oprzeć, żeby nie kupić za złotówkę, prawda? Jakieś lekcje języka angielskiego, to nie. I słuchajcie, tu fajna składaneczka. Jak ja się ucieszyłem, że ją zobaczyłem. osiemdziesiąty czwarty rok, przeboje wielkie. Niestety się okazała płyta zajechana, a nie będę kupował po prostu badziewia. A się ucieszyłem, że będę miał lat, lata osiemdziesiąte, kurczę, osiemdziesiąty The Best o lata osiemdziesiąty cztery. Co tu dalej mamy?
Baden Baden zespół się przewijał kilka razy. O, i tutaj, tutaj ciekawostka też będzie. Rock and Roll Grid. Wielkie nazwiska, lata, to będą lata siedemdziesiąte chyba. Nie kojarzyłem tych wykonawców, ale zobaczymy, co z tego będzie. I zdaje się, że to wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Dotrwaliśmy do końca. Za chwilę będzie podsumowanie. Teraz pokazuję Wam, co wybrałem, ale niestety nie wszystkie z tych płyt dotrwały do finału. No to tyle. Zostawiam Was wszystkich. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Polecam również kanał Winyl Shark T V. Powtórzę, Winyl Shark T V. Najlepszy kanał winylowy na polskim YouTube. Król Ból. O, to będzie fajna, fajna pozycja. Ok, to by było na tyle. No i zapraszam na podsumowanie. Co udało się kupić za złotówkę? Bank Jestem Panem Świata. dwadzieścia przebojów angielskich. Też fajna składaneczka. David Bowie jest nawet. Król Ból, bajka. Paulus Raptis, po prostu miłość. Bardzo fajna płyta będzie. Rock, Rock and Roll Grits. Oryginalni artyści.
Sanremo, przeboje. Rewelacja. Super. Lata sześćdziesiąte. Alan Michael. I to wszystko. Pozdrawiam serdecznie.